Pewnego dnia nauczyciel ogłosił klasie, że będziemy grać w Kahoot. Rzuciłem swoją torbę z ziemniakami w powietrze i krzyknąłem, bo byłem bardzo podekscytowany. Wiedziałem, że wygram. Wszyscy patrzyli na mnie, jakbym oszalał, ale wiedzieli, jaka jest prawda. Nigdy wcześniej nie przegrałem żadnej gry. Gra się zaczęła i oczywiście byłem pierwszym, który dołączył. Mój nick to Hoodking 235. Większość dołączyła, ale niektórzy nawet nie zawracali sobie głowy, bo wiedzieli, że jestem niepokonany. Było 15 pytań i dominowałem, aż zobaczyłem lidera. Ktoś z użytkownikiem You're going to lose. Sophie 89 był tuż za mną. Nagle cała klasa zaczęła ich dopingować. Mając nadzieję, że w końcu przegram, a ja pomyślałem, o nie, to się nie wydarzy. Ale wtedy wydarzyła się katastrofa. Pomyliłem się przy 10. pytaniu, a You're going to lose. Sophie o 9 odpowiedział poprawnie, wyrywając pierwsze miejsce ze mnie, a ja spadłem na drugie. Zmagałem się z wszystkim do końca gry, ale kiedy ogłosili zwycięzców, byłem tam, na drugim miejscu drugim. Tymczasem nowy mistrz stał tam, jakby wygrał złoty medal olimpijski. Okazało się, że to była Becky. Wszyscy śmiali się ze mnie. Więc zrobiłem jedyną rzecz, którą mógłby zrobić rozsądny człowiek. Puściłem najpotężniejszego pierda, sejsmicznego i zniekształcającego rzeczywistość na zawsze. Był tak intensywny, że włączyły się alarmy przeciwpożarowe.